A naszym gościem jest litewski europoseł z partii Renew, Petras Auštrevičius. Petras, a few days ago it was official opening of the exhibition of Polish aid to Ukraine.
Kilka dni temu otwarto w Parlamencie Europejskim wystawę o polskiej pomocy dla Ukrainy.
What you, as a very experienced Lithuanian politician, can say about this Polish aid to Ukraine?
Jak pan, jako Litwin, bardzo doświadczony polityk, ocenia polską pomoc dla Ukrainy?
My response is very positive. I mean, by the way, it was a good idea to bring this exhibition and to explain how Poland, people of Poland, Polish people supported opening up hearts, homes, minds, and wallets to Ukraine and Ukrainians.
W tym tygodniu mieliśmy w Parlamencie Europejskim wystąpienie prezydenta Litwy. Swoją drogą nie znałem tych danych, ale wspomniał on, że łącznie państwo i ludzie przekazali na Litwie kwotę sięgającą miliarda. Jesteśmy sąsiadami, historycznie związani, więc kto jak nie my ma być pierwszy, kto ma wyciągnąć pomocną dłoń, jak nie my?
I think it's important. It's good, I mean, to show figures, good examples, good projects in this regard.
Musimy wprowadzać kulturę, czy może tradycję wyjaśniania tego, co robimy, bo czasami inni przedstawiają siebie jako tych, którzy robią najwięcej, a rzeczywistość bywa zupełnie inna.
This week we had a Lithuanian president's speech in the European Parliament.
Germany pretended that they are this country who is delivering in the...
Niemcy przedstawiają siebie jako kraj, który niesie najwięcej pomocy Ukrainie.
You know, Dominika, I'll be very blunt.
Będę bardzo bezpośredni. Od samego początku wojny, w ciągu dnia czy dwóch, Litwa wysłała Stingery na Ukrainę, a nie zaoferowała 5000 hełmów.
From very start of the war, I mean, a day or two after, we have Lithuania sent Stinger to Ukraine, not offering 5,000 helmets.
Oczywiście Niemcy są duże, z pewnością okażą większe wsparcie, zwłaszcza wojskowe. Mają takie możliwości. Ale na początku, kiedy każda godzina i każdy dzień był dla Ukrainy kwestią życia i śmierci, kto zareagował pierwszy?
And, you know, it tells the truth.
My. Na wiele sposobów i nie zapominajmy o tym.
So that's why, of course,
To bardzo ważne.
We are observing quite dangerous situation in Moldova, in Georgia, when Russia tried to destabilize internal situation.
Czego spodziewasz się teraz, bo Rosja stara się zdestabilizować sytuację także w Mołdawii, Gruzji. Czy sądzi pan, że to nowa taktyka Rosji?
Do you think that it is new way of the behaving, new tactic of Putin to destabilize situation in the neighborhood?
it tells me, I mean, a couple of important things.
To pokazuje kilka ważnych rzeczy.
First, Russia is not contained.
Po pierwsze, Rosja nie jest ograniczona. Zupełnie nie. Spójrzmy, ile planów mają poza Ukrainą.
Not at all.
Mają czas, mają zasoby i mają, co najważniejsze, interes, aby ułożyć sprawy w tym regionie.
Look how many plans, apart from Ukraine, they have.
Ale po drugie, wygląda mi to na część bardziej złożonego planu.
They have time, they have resources, and they have, most importantly, an interest to come and to
Nie chodzi tylko o Ukrainę, chodzi o jej otoczenie, bo to, co boli Putina, to otoczenie europejskie, które ma zupełnie inne perspektywy i możliwości życia.
sort out somehow things in that region.
Swoją drogą to bardzo silny komunikat dla nas wszystkich, że teraz Ukraina, następnie Mołdawia, no i pytanie, kto będzie następny.
But secondly, it looks for me as an
Thank you very much. A naszym gościem w Parlamencie Europejskim był litewski europoseł Petras Auštrevičius. Ze Strasburga Dominika Ćosić, Telewizja Polska.